A dzisiaj taka możliwość rozdzielania danych za pomocą tekst jako kolumny. Mam PESEL i z PESEL-u chcę wyodrębnić rok, miesiąc i dzień urodzenia oraz płeć osoby, której PESEL mam przed sobą. Rok, czyli te dwa znaczki, miesiąc, czyli te dwa znaczki, dzień, czyli te dwa znaczki. A przedostatnia liczba mówi nam o tym, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Parzysta oznacza kobietę, nieparzysta mężczyznę. No to rozdzielamy. Zaznaczam moje dane, przechodzę do dane, tekst jako kolumny i wybieram stała szerokość. Robię dalej. I teraz muszę pokazać tutaj poszczególne podziały. Robię kreskę tu, czyli zobacz, jak kliknę, to pojawia się strzałka. Znowu dwa znaki tu, znowu dwa znaki tu. Teraz wyciągnę przedostatnią liczbę. Zrobiłam sobie tyle podziałów i idę dalej. I teraz muszę mu pokazać, co chcę, żeby się z tymi danymi stało. Ta liczba oznaczająca rok ma zostać, ta oznaczająca miesiąc ma zostać, ta oznaczająca dzień ma zostać. Ten kawałek mi niepotrzebny, więc przestawiam nie ogólny, tylko nie importuj kolumny. Przedostatnia, czyli płeć zostaje i znowu ten obszar. Nie importuj, czyli pomiń kolumnę. A teraz na koniec pokazuję mu, gdzie dane mają zostać wklejone. I zobacz, nie ma znaczenia, że mam tu zaznaczony ten obszar. Nie muszę mieć zaznaczonego tego obszaru czy tego. Tą komórkę, którą tu wskażę, czyli w naszym przypadku B dwa, od tej komórki zacznie się wklejanie, to dla niego jest jasne, że wszystko od tej komórki, zaczynając od tej wartości, w dół i w prawo, pójdzie do wklejenia od tej komórki zaczynając. No to sprawdzamy. Robimy zakończ, no i popatrz, dane zostały wyrzucone. Natomiast zobacz, że zostały wyrzucone bez tych zer początkowych. Gdybyśmy chcieli, żeby stało się to z zerami, to musimy zrobić tak, ponownie. Dane, tekst jako kolumny, stała szerokość, dalej. Muszę ponownie wskazać te wszystkie poszczególne podziały. Dalej. I teraz popatrz, tutaj zmieniam format. Nie ogólne, tylko robię tekstowe, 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 pomiń, pomiń i tą zrobię, no ta może zostać ogólna. Znowu wskażę mu inne, powiedzmy, że od tej komórki je wkleję i robię zakończ. Widzisz, tym razem zostały z zerami na początku. Excel i zrobione.